Dziś jestem w Śląskim Związku Piłki Nożnej, pracuję, jestem pracownikiem Wydziału Szkolenia, jestem trenerem w projekcie Śląska Akademia Piłkarska.
Opowiadaj o tym projekcie. Co to jest za projekt? Bo on jest nietypowy chyba w skali kraju.
Jest to projekt dedykowany zawodnikom z mniejszych klubów, z małych miejscowości. Jest to projekt pod egidą, patronatem przede wszystkim Śląskiego Związku Piłki Nożnej we współpracy z A W F-em Katowice, z Stadionem Śląskim, przede wszystkim z Urzędem Marszałkowskim, a także prywatną firmą, która jakby też wspiera nasze działania od strony organizacyjnej, finansowej. Ma on na celu jakby umożliwić chłopcom, tak jak powiedziałem, z małych klubów, z małych miejscowości, taki optymalny rozwój w wieku dwanaście czternaście lat, da, być taką trampoliną dla tych chłopaków do większej piłki, do większej piłki, patrz, czołowej akademii na Śląsku. No bo ten projekt jest dedykowany klubom śląskim i chcemy inwestować w zawodników ze Śląska i chcemy, aby oni w tych klubach przede wszystkim zasilali śląskie kluby, bo to jest jakby priorytet tego projektu.
Okej, czyli to są przedstawiciele mniejszych klubów i powiedz jeszcze, z, czy oni na co dzień też funkcjonują w tych klubach i u was, u was spotykają się tylko w ramach jakichś tam dodatkowych jednostek, czy nie? Czy, czy to wy jesteście tym, tym ich szyldem, pod którym grają później też w rozgrywkach, w turniejach i tak dalej?
Jest, jest to oparte na takiej zasadzie, że zawodnicy ci są wypożyczeni, można powiedzieć, do Śląskiej Akademii Piłkarskiej na okres trzech lat, na okres tego szkolenia, na okres szkolenia w kategorii młodzik i jakby trampkarz młodszy, to jest ten etap kończący ich edukację w tej akademii. Oni są wypożyczeni i po tych trzech latach jakby mają wybór, mogą trafić do czołowej akademii. Beneficjentem jakby tej, tej, tej kwoty za wyszkolenie jest ten klub macierzysty w ramach tego, że podjął współpracę, że, że tych zawodników jakby dał im tą możliwość szkolenia u nas, a jednocześnie te zajęcia, znaczy ci zawodnicy już jakby funkcjonują u nas w ramach Śląskiej Akademii Piłkarskiej, grają w rozgrywkach pierwszej ligi wojewódzkiej, czyli mają możliwość rywalizacji z tymi najlepszymi na Śląsku i trenują jeszcze, jakby tutaj wspomnę o tym, trenujemy cztery razy w tygodniu, czy tam trzy treningi w tygodniu plus, plus mecz ligowy. Spotykamy się zazwyczaj w poniedziałki, środy i piątki z racji tego, że chłopcy przyjeżdżają do nas jakby z całego województwa, no to też dajemy rodzicom ten komfort, żeby przynajmniej jeden dzień pomiędzy treningami był wolny. My go wtedy zagospodarowujemy w formie zadań domowych, w formie zadań domowych, czy to z akcentów motorycznych, tak, gdzie, gdzie chłopcy mogą popracować nad swoimi deficytami, nad swoimi brakami.
I czy też organizujemy w te dni pomiędzy treningami różnego rodzaju odprawy online, gdzie, których, na które generalnie nie ma, nie ma tyle czasu podczas zajęć treningowych na stadionie. Myślę, że jakby z perspektywy tego pierwszego roku udało nam się jakby udowodnić, pokazać swoją pracą, bo, bo przede wszystkim pracą chcemy się bronić, pokazać swoją pracą, że ten projekt ma szansę jakby zarazić też pozostałe związki wojewódzkie i ma szansę rozlać się poza województwo śląskie, że, że jakby pokazaliśmy, że w tej idei nie ma żadnego drugiego dna i jakby mamy tutaj bardzo zdrowe, bardzo zdrowe intencje. Chcemy po prostu rozwijać młodych piłkarzy, chcemy dać im jak najlepsze warunki do treningu i chcemy jakby umożliwić im dzięki temu ścieżkę do być może większej piłki.